W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Zapraszam Cię do rozważania słowa w święto nawrócenia świętego Pawła. Niech Duch Święty pomaga nam dobrze rozumieć Słowo, a Słowo Boże niech nam pomaga w nawracaniu. Czytanie z Dziejów Apostolskich. Paweł powiedział do ludu: ja jestem Żydem urodzonym w Tarsie, w Cylicji. Wychowałem się jednak w tym mieście u stóp Gamaliela. Otrzymałem staranne wykształcenie w prawie ojczystym. Gorliwie służyłem Bogu, jak wy wszyscy dzisiaj służycie. Prześladowałem tę drogę, głosując nawet za karą śmierci, wiążąc i wtrącając do więzienia mężczyzn i kobiety, co może poświadczyć zarówno arcykapłan, jak i cała starszyzna. Od nich otrzymałem też listy do braci i odbywałem drogę do Damaszku z zamiarem uwięzienia także tych, którzy tam byli, i przyprowadzenia do Jeruzalem dla wymierzenia kary. W drodze, gdy zbliżałem się do Damaszku, nagle około południa otoczyła mnie wielka jasność z nieba. Upadłem na ziemię i posłyszałem głos, który mówił do mnie: Szawle, Szawle, dlaczego mnie prześladujesz? Kto jesteś, Panie? Odpowiedziałem. Rzekł do mnie: Ja jestem Jezus Nazarejczyk, którego ty prześladujesz. Towarzysze zaś moi widzieli światło, ale głosu, który do mnie mówił, nie słyszeli. Powiedziałem więc: co mam czynić, Panie? A Pan powiedział do mnie: wstań, idź do Damaszku, tam ci powiedzą wszystko, co postanowiono, byś uczynił. Ponieważ zaniewidziałem odblasku owego światła, przyszedłem do Damaszku prowadzony za rękę przez moich towarzyszy. Niejaki Ananiasz, człowiek przestrzegający wiernie prawa, o którym wszyscy tamtejsi Żydzi wydali dobre świadectwo, przyszedł, przystąpił do mnie i powiedział: Szawle, bracie, przejrzyj. W tejże chwili spojrzałem na niego, on zaś powiedział: Bóg naszych ojców wybrał cię, abyś poznał Jego wolę i ujrzał sprawiedliwego i Jego własny głos usłyszał, bo wobec wszystkich ludzi będziesz świadczył o tym, co widziałeś i słyszałeś. Dlaczego teraz zwlekasz? Wstań, przyjmij chrzest i obmyj się z twoich grzechów, wzywając Jego imienia. Całemu światu głoście Ewangelię. Chwalcie Pana wszystkie narody, wysławiajcie Go wszystkie ludy, bo potężna nad nami Jego łaska, a wierność Pana trwa na wieki. Słowa Ewangelii według świętego Marka. Jezus, ukazawszy się jedenastu, powiedział do nich: idźcie na cały świat i głoście Ewangelię wszelkiemu stworzeniu. Kto uwierzy i przyjmie chrzest, będzie zbawiony, a kto nie uwierzy, będzie potępiony. Te zaś znaki towarzyszyć będą tym, którzy uwierzą. W imię moje złe duchy będą wyrzucać, nowymi językami mówić będą, węże brać będą do rąk i jeśli by co zatrutego wypili, nie będzie im szkodzić. Na chorych ręce kłaść będą, a ci odzyskają zdrowie.
Święto Nawrócenia świętego Pawła. I mamy właśnie ten tekst Dziejów Apostolskich, gdzie jest o tym mowa. Sam Paweł opowiada o tym swoim momencie nawrócenia, co się wydarzyło, że czy tego nawrócenia, tego nawrócenia dostąpił. Mówi o tym, że jest Żydem urodzonym w Tarsie, wychował się u stóp Gamaliela. To był taki jeden, to jego szkoła, szkoła Gamaliela była wtedy uznawana za jedną z najlepszych szkół, w których zdobywano wykształcenie. I Szaweł służył, jak to mówi, gorliwie służyłem Bogu, jak wy dzisiaj służycie. Uważał, że chrześcijaństwo, które powstało, jest jakąś sektą, jest czymś niedorzecznym i trzeba bronić prawdziwej wiary w jedynego Boga. I dlatego mówi, prześladowałem tę drogę, głosując nawet za karą śmierci, wiążąc, wtrącając do więzienia mężczyzn i kobiety. I Szaweł właśnie w takim przekonaniu uważał, że robi dobrze. Robił wszystko, żeby chrześcijaństwo zniszczyć. I tak udał się do Damaszku i tam w drodze wydarzyło się coś niezwykłego. Upadł na ziemię. Przedstawiane to jest zazwyczaj na różnych właśnie zdjęciach, obrazach, że upadł z konia, bo tak podróżowali, tak w tamtym czasie, i oślepiła go jakaś światłość z nieba. Usłyszał głos: Szawle, Szawle, dlaczego mnie prześladujesz? I dowiaduje się, że to jest Jezus Nazarejczyk, którego, kiedy, kiedy zapytał, kim jesteś, Panie, ten głos mówi, ja jestem Jezus Nazarejczyk, którego ty prześladujesz. No i mówi, co mam czynić? I Pan mu mówi, idź do Damaszku, tam ci powiedzą wszystko, co postanowiono, byś uczynił. W Damaszku spotyka Ananiasza. Ananiasz bardzo boi się tego spotkania z Szawłem. Dlaczego? Zastanawia się, dlaczego Pan Bóg go wysyła do tego, żeby miał coś robić wobec, wobec Szawła, który był znanym prześladowcą. Ale posłusznie idzie i wypełnia to, to zadanie, tą misję. Spotykają się i yy, udziela mu chrztu, który jest chrztem nawrócenia, który jest, podczas tego chrztu dostaje nowe imię, Paweł, i od tej chwili z wielkiego prześladowcy staje się wielkim ewangelizatorem. I tutaj jest piękny moment. To sam Bóg mówi mu Ananiasz do Szawła, że yy, zaraz, że sam Bóg go wybrał.
Bóg naszych ojców wybrał cię, abyś poznał Jego wolę i ujrzał sprawiedliwego i Jego własny głos usłyszał. Bo wobec wszystkich ludzi będziesz świadczył o czym, o tym, co widziałeś i słyszałeś. Do zadania ewangelizowania, do nawracania Pan Bóg może wybrać sobie każdą i każdego, niezależnie od historii, niezależnie od przeżyć. Może się okazać, że w wielu przypadkach właśnie trudna historia, jakieś problemy, kłopoty, nawet wielkie grzechy mogą stać się później taką perełką w ewangelizacji, że taki człowiek później staje i mówi: ja żyłem tak i tak, ale dzięki Panu Bogu zmieniłem wszystko. Więc dla Boga nie ma rzeczy niemożliwych. To my często po ludzku gdzieś tam yy, yy, jakoś kogoś przekreślamy, że ten człowiek już tak nagrzeszył, tak się pogubił, że dla niego już nie ma miejsca w niebie, a może się okazać, że ten człowiek będzie pierwszym w niebie jako święty, właśnie dzięki swojemu bardzo konkretnemu nawróceniu, dzięki bardzo konkretnej przemianie życia. Psalm bardzo króciutki, dzisiaj tylko jedna zwrotka, Psalm sto siedemnasty. Całemu światu głoście Ewangelię. Paweł był tym, który poszedł i faktycznie w całym ówczesnym, znanym świecie ewangelizował, głosił Słowo Boże, dawał świadectwo swojego nawrócenia. Wielu na początku bało się, kiedy Paweł przychodził i ewangelizował, bo wiedzieli, że to był prześladowca, że może jakiś podstęp, może udaje. Ale Paweł bardzo konkretnie, bardzo konsekwentnie i bardzo radykalnie głosił o Jezusie Chrystusie, którego zmienił jego życie, którego nawrócił, który mu się objawił. I Ewangelia. <clears throat> Jezus mówi do swoich uczniów: idźcie na cały świat i głoście Ewangelię wszelkiemu stworzeniu. Najpierw właśnie to wezwanie, żeby iść, nie siedzieć, ale iść, działać. Na, gdzie? Na cały świat. Nie tylko do miejsca, w których mm, chętnie nas przyjmą, miejsca, w których my będziemy się dobrze czuli, ludzie na nas czekają, ale iść wszędzie, na cały świat. Głosić Ewangelię nie tylko wybranym, nie tylko tym, którym my chcemy głosić, ale wszelkiemu stworzeniu. Wszędzie, na co dzień, wobec wszystkich, przykładem wszystkim swojego życia, swoją codziennością. To by znaczyło właśnie wszelkiemu stworzeniu. Wszem i wobec. I dalej, kto uwierzy i przyjmie chrzest, będzie zbawiony, a kto nie uwierzy, będzie potępiony. Taka prosta rzecz. Uwierzyć i przyjąć, przyjąć chrzest. Uwierzyć i przyjąć chrzest. A dalej Te znaki, te zaś znaki towarzyszyć będą tym, którzy uwierzą, którzy uwierzą w Jezusa Chrystusa. W imię moje złe duchy będą wyrzucać, nowymi językami mówić będą, węże brać będą do rąk i jeśli by zatrutego wypili, nie będzie im szkodzić. Na chorych ręce kłaść będą, a ci odzyskają zdrowie. Pan Jezus pokazuje naprawdę wielkie rzeczy. I to jest zarezerwowane, to co Jezus czynił za swojego życia, zarezerwowane jest nie tylko dla samego Jezusa, nie tylko dla apostołów, nie tylko dla następców, biskupów, kapłanów, ale to jest zarezerwowane dla każdego, który uwierzy, bo cuda, znaki nie czyni zainteresowana osoba, ale cuda i znaki czyni sam Bóg, a może uczynić przez tego, kto bardzo mocno w Boga uwierzy. Więc wierz, a Pan Bóg swoimi sposobami może tak zadziałać, że wszyscy będą zdumieni, zaskoczeni, jaka jest niezwykła moc Pana Boga. Ale tutaj trzeba oczywiście wielkiej pokory, bliskości z Panem Bogiem. To nie jest tak, że Pan Bóg będzie dawał jakieś znaki, cuda po to, żeby naszą pychę zwiększyć, żebyśmy pokazali, jacy jesteśmy fantastyczni, jacy jesteśmy wierzący. Nie. Pan Bóg czyni cuda tam, gdzie jest tego potrzeba, tam, gdzie z tego wyniknie jakieś duchowe dobro. To jest Jego tajemnica. Ważne, żebyśmy wierzyli, że On może przez nas działać, kiedy chce, jak chce. Ale czy w danym momencie zadziała? Pan Bóg najlepiej wie i może się okazać, że, że nawet ktoś bardzo mocno wierzy, bardzo prosi, ale nie daje Bóg tego cudu w tym momencie, bo ma jakiś inny plan. A w innym miejscu yy, nagle dzieje się cud, który wszyscy są zdumieni. To jest zawsze Boża tajemnica. Pan Bóg czynił cuda i czyni cuda. I, i wiele tych cudów ciągle gdzieś tam słyszymy. Ten uzdrowiony, tamta uzdrowiona, tu ktoś się nawrócił. Przede wszystkim najpierw cud dokonuje się w sferze duchowej. To są piękne, wielkie cuda. Jeśli ktoś na przykład, nie wiem, dziesięć lat, dwadzieścia lat, trzydzieści lat nie spowiadał się i nagle przychodzi do tej spowiedzi, spowiada się, zmienia swoje życie. To jest naprawdę wielki cud i tym się trzeba bardzo cieszyć. A cuda fizyczne one są bardziej spektakularne, my bardziej to gdzieś przeżywamy, ale yy, tak naprawdę największym cudem jest zawsze właśnie to nawrócenie. Bo jeśli ktoś dziesięć, piętnaście, dwadzieścia lat żył w grzechu i nie widział potrzeby zmiany swojego życia i nagle to rozumie, nagle zmienia swoje życie, to to jest wielki cud i tym się trzeba cieszyć, za to dziękować. Niech Ci Bóg błogosławi, w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Szczęść Boże, do zobaczenia. Pa, pa.